Witam serdecznie. Czy, proszę o potwierdzenie, czy dobrze mnie słychać i czy jestem widoczna? Świetnie. Proszę Państwa, moje nazwisko Dominika Kępska. Na co dzień pełnię funkcję Community Managera w ClickMeeting i zajmuję się obsługą klienta na rynku amerykańskim i europejskim oraz przeprowadzam szkolenia z obsługi tej platformy. Dzisiaj jest mi bardzo miło uczestniczyć w tym spotkaniu i bardzo się cieszę, że mogę przybliżyć Państwu ideę i tematykę pojęcia wideokonferencji. Wierzę, że tego typu rozwiązanie przyczynić się może do ułatwienia wielu działań, jakie przeprowadzają Państwo w swoich organizacjach, jak również pomogą stawić czoła nowym wyzwaniom na różnych polach, z jakimi mamy na co dzień do czynienia w biznesie. Pokrótce pozwolę sobie scharakteryzować pojęcie webinarium. Webinar lub webinarium jest też taka forma często spotykana. To innymi słowy spotkanie online, które umożliwia nam dwustronną komunikację pomiędzy prowadzącym a uczestnikami i wykorzystujemy do tego narzędzia wirtualne. Jak pan Kamil wcześniej wspomniał, technologia ta pozwala nam na spotykanie się, będąc w różnych miejscach i tych najbardziej od siebie odległych. Największą zaletą webinariów i spotkań online jest rzeczywiście to, że pozwalają przekazywać innym treści bez konieczności przemierzania dużych odległości czy też wynajmowania sali wykładowej. Pozwolę sobie dodać, że podstawową różnicą pomiędzy spotkaniem online a webinarium jest liczba uczestników, jaka bierze udział w takim spotkaniu. Webinarium to nic innego niż seminarium, tudzież wykład, który opiera się o użycie wirtualnych narzędzi. Proszę Państwa, korzyści, które płyną z organizacji spotkań online i webinariów. Tak jak pan Kamil już wcześniej wspomniał, niewątpliwie jest to oszczędność czasu, która pozwala nam zredukować wyjazdy służbowe, jak również oszczędność wydatków. Badania przeprowadzone na rynku amerykańskim kilka miesięcy temu udowodniły, iż firmy, które stosują to narzędzie i przeprowadzają spotkania online zamiast tradycyjnych podróży służbowych, mogły zaoszczędzić aż do siedemdziesięciu pięciu procent wydatków w budżecie przeznaczonym na to właśnie cele.
Generalnie kolejną korzyścią jest również zwiększenie zakresu potencjalnych odbiorców. Webinarium bowiem możemy skierować do międzynarodowej publiczności. I ostatnim, bardzo ważnym w dzisiejszych czasach jest aspekt ekologiczny. Redukując podróże służbowe, przyczyniamy się niewątpliwie do redukcji emisji spalin. Temat ten tak bardzo popularny w dzisiejszych czasach warto mieć również na względzie. Proszę Państwa, przechodząc dalej do korzyści, jakie płyną z organizacji spotkań online, chciałabym omówić szeroką gamę zastosowań tego narzędzia w różnych dziedzinach i w różnych branżach oraz modelach biznesu. Pierwszą z nich, która pozwala na szerokie zastosowanie tego narzędzia, jest zdecydowanie branża szkoleniowa. Tutaj możemy przeprowadzać szkolenia nie tylko wewnątrz naszej organizacji, czyli szkolenia wewnętrzne dla naszych pracowników, którzy to są w różnych zakątkach kraju. Możemy tutaj zdecydowanie zaoferować to rozwiązanie firmom, które to oferują swoim klientom zakres przeprowadzenia szkoleń w różnych dziedzinach, w różnej tematyce. Jak również narzędzie to ma świetne zastosowanie i znakomicie sprawdza się w celach edukacyjnych. Tutaj instytucje edukacyjne, takie jak na przykład uniwersytety czy też wyższe szkoły, korzystają z tego rozwiązania, bardzo są zadowolone, jako że funkcjonalności, które zawiera nasza platforma, pozwalają na interaktywny wykład, który może zostać przeprowadzony z naszymi studentami. Jak również mamy tutaj sposobność do przeprowadzania ćwiczeń, ankiet, różnego rodzaju głosowań wśród uczestników. Możemy także za pomocą udostępnienia ekranu udostępnić wszelkie pomoce dydaktyczne, które to wspomogą i wzbogacą nas, nasz przekaz, jeżeli to będziemy pełnili funkcję wykładowcy. Świetnie sprawdza się ta forma, to rozwiązanie wśród studentów jako możliwość konsultacji z profesorami. Pomaga ona na pewno tym, którzy studiują w sposób zdalny. Przyczynia się to również do szybszego przekazu wiedzy i oszczędzamy tym samym czas i pieniądze na podróżach. Tak więc cała branża e-learningowa może swobodnie korzystać z tego rozwiązania. Idąc dalej, branża rekrutacyjna również świetnie może skorzystać z tego, z naszej platformy, jako że używając naszego narzędzia możemy przeprowadzać procesy rekrutacji i selekcji, kierując je do potencjalnych pracowników, jakich chcielibyśmy zatrudnić, nie tylko w sferze lokalnej, ale również możemy kierować nasze oferty pracy na rynku globalnym, co definitywnie pozwoli nam zwiększyć zakres odbiorców, potencjalnych pracowników, którzy to mogą mieć wyższe kompetencje i takie, które to spełnią nasze oczekiwania. Kolejnym zastosowaniem tego narzędzia są również spotkania sprzedażowe. Począwszy od spotkań naszych wewnętrznych departamentów sprzedaży w naszych organizacjach, które mają na celu omówienie strategii, targetów i celów na najbliższy okres, jak również mogą być to spotkania z klientem, których celem będzie omówienie oferty i dopasowanie jej do potrzeb klienta. Również świetnie sprawdza się to narzędzie jako moment, by omówić postęp zadań, które realizujemy dla segmentu naszego, naszych odbiorców. Kolejną dziedziną, w której te właśnie webinaria czy też spotkania online świetnie się sprawdzają, jest marketing. I tutaj cała gama tak naprawdę funkcjonalności w tym temacie się pojawia. Możemy organizować webinaria w celu promowania naszych produktów, tudzież uzupełnienia informacji, częstszej komunikacji z klientem, omówienia dodatkowych możliwości czy też dodatkowej oferty dla aktualnych już odbiorców. Możemy też nagrywać nasze webinaria i spotkania jako promocję produktów, tudzież materiały edukacyjne, które to później zostaną udostępnione dla naszej bazy klientów. Jak również mogą też pełnić funkcje szkoleniowe. Jeśli chodzi o webinaria i wykorzystywanie ich w tych właśnie dziedzinach, to zdecydowanie pozwalają one nam ugruntować pozycję na rynku i sprawdzają się właśnie w budowaniu tych długotrwałych relacji poprzez częstą i klarowną komunikację z klientami.
Kolejną kwestią, którą warto pamiętać, jest oczywiście dobre przygotowanie takiego spotkania. I tutaj pozwolę sobie udzielić Państwu kilku wskazówek dotyczących efektywnego przeprowadzania webinariów oraz spotkań online. Po pierwsze, najważniejszym punktem będzie ustalenie sobie celu i charakteru, jakie ma mieć planowane przez nas spotkanie lub webinarium. Warto sobie tutaj odpowiedzieć na kilka takich pytań. Czy chcemy przeprowadzić spotkanie sprzedażowe, które skierowane będzie do większej grupy potencjalnych odbiorców? Czy może chcemy nagrać prezentację produktu, którą wykorzystamy później i będziemy udostępniać ją na przykład na naszej stronie? Czy ma to mieć charakter edukacyjny, czy są to cele marketingowe, czy też uzupełnienie wiadomości. Kolejną sprawą, jak już ustalimy cel i zamysł naszego spotkania, będzie promocja takiego eventu. Tutaj warto wziąć pod uwagę swoją bazę elektroniczną, kontaktów elektronicznych, czyli aktualna lista mailingowa. Poprzez wysłanie mailowych zaproszeń do swoich odbiorców wraz z datą i, i celem spotkania możemy właśnie wykorzystać odbiorców na przykład naszych newsletterów, którzy to będą uczestnikami. Kolejną możliwością promowania takiego eventu jest również promocja poprzez portale społecznościowe. To jest udostępnianie informacji o zbliżającym się wydarzeniu, na przykład na naszym fanpage'u na Facebooku. I wtedy też możemy poszerzyć zakres potencjalnej publiczności, gdyż każdy może tak naprawdę do tego spotkania dołączyć. Kolejną możliwością promowania takiego eventu jest umieszczenie formularzu rejestracji na własnej stronie internetowej. I tutaj poprzez weryfikację takiego uczestnika na podstawie adresu e-mail możemy również pozyskać nowych odbiorców. Jeśli chodzi o zwiększenie również potencjalnych odbiorców w tym temacie, czy dobrze mnie słychać, bo właśnie mam informację, że coś zaczęło przecinać. Przepraszam.
Dobrze? Świetnie. Super. Co w takim razie kolejnym punktem naszego przygotowania webinaru, po ustalonym już jego celu, jest przygotowanie materiałów, które wspomogą naszą prezentację. I tutaj dzięki funkcjonalnościom, jakie oferuje nasza platforma, mogą to być materiały w postaci prezentacji w formacie P D F czy też PowerPoint. Może być to prezentacja uzupełniona o materiały audiowizualne, takie jak na przykład filmiki czy też krótkie prezentacje lub odniesienie uczestników do adresów stron internetowych, o których jest dyskusja, czy zachęcenie ich do zgłębienia lektury właśnie tam. Mamy również możliwość tutaj interakcji czy też czatu z uczestnikami, które to pozwoli nam na dyskusję w danej kwestii, ale musimy pamiętać również, przygotowując materiały, aby treść przekazu była przedstawiona w formie najlepiej skondensowanej, gdyż czas trwania webinarium optymalny, który generalnie powinien nie być dłuższy niż godzina, musi generalnie, jeśli chodzi o tą prezentację i jej formę, nie może być trzygodzinnym elaboratem, który to znudzi naszą publiczność i sprawi, że przekaz w ogóle nie zostanie przez nich wchłonięty, iż wiedza ta w ogóle nie będzie miała zastosowania, gdyż po pewnej chwili byli oni tak znudzeni, iż nie mogli nawet zapamiętać, dlaczego tak naprawdę na tym spotkaniu się znaleźli. To też kluczową sprawą jest skondensowanie materiałów dydaktycznych, skondensowanie tej prezentacji, skupienie się na najważniejszych punktach i jej omówienie. Jak również miło by było, gdybyśmy wzbogacili ją też o takie właśnie elementy, które wciąż podtrzymywałyby uwagę naszej publiczności, naszych uczestników. Kolejnym bardzo ważnym elementem tak naprawdę, który chyba jest ważniejszy zdecydowanie niż poprawność jakości naszych materiałów, które przygotowaliśmy uprzednio, jest rola prowadzącego, rola prezentera. Tutaj My jako potencjalni prezenterowie naszych, potencjalni prezenterzy, przepraszam, naszych spotkań, warto byłoby, gdybyśmy dzięki dostępności funkcji nagrywania, jaka jest na naszej platformie, warto by troszeczkę sobie poćwiczyć, zanim zaczniemy transmisję na żywo. Czyli takie spotkanie, takie wystąpienie możemy nagrać, by później prześledzić je i wyeliminować ewentualne jakieś niedoskonałości czy też pomyłki i uzupełnić je o informacje, których, które moglibyśmy przeoczyć, których nie dodaliśmy wcześniej. Po takim przesłuchaniu własnego wystąpienia nabieramy coraz więcej wprawy, wiemy jak, jaką artykulację mamy zastosować. Wiemy, jaką, że musimy kontrolować gestykulację. Mowa ciała jest bardzo istotna. Sami, będąc widocznym w okienku prezentera, nie możemy udawać znudzonych. Bardzo ważna jest energia prowadzącego. Ważne jest to, by ton głosu nie był monotonny. Tak jak mówiłam, energia i, i artykulacja oraz odpowiednia intonacja wpływają na przekaz, a zamysłem naszym i celem jest to, by nasi uczestnicy coś z tego spotkania wynieśli, by przekazywanie tych informacji miało pożądany efekt. Jeśli chodzi o taka jeszcze dodatkowa porada z mojej strony, należy zadbać przed samym webinarem, przed samym spotkaniem online, warto poświęcić kilka minut na przygotowanie na przykład pomieszczenia, w którym będziemy transmitować nasze spotkanie. Czyli zadbanie o to, by tło miało lub neutralne kolory, albo kolory firmowe, to już zależy od nas. Jak również warto też przetestować ustawienia kamerki, oświetlenia odpowiedniego, jak również mikrofonu i jego głośności oraz ustawień, tak by nie było żadnych problemów i żebyśmy czas, który poświęcony jest na spotkanie, nie był zmarnowany na docieranie szczegółów. Z mojej strony w tej kwestii to by było na tyle. Też bardzo Państwu dziękuję za poświęcony czas i za uwagę i mam nadzieję spotkać się z Państwem na <laughs> Click Meeting. Życzę miłego użytkowania tym, którzy zdecydują się na wykup usług tej, tej platformy, którą rekomenduję.